Oto część druga maści z nagietka. Wczoraj zalałam ziele nagietka tłuszczem, odstawiłam na blat kuchenny, a na chwilę włożyłam do lodówki i teraz wygląda tak. Stwardniała jak masełko. Nie martw się, to zupełnie normalne, bo tłuszcz bazowy w chłodzie zastyga. Co robić dalej? Podgrzej delikatnie maść w kąpieli wodnej, tak samo jak robiłaś z wrotyczem. Przecedź przez gazę, aby oddzielić zioło od tłuszczu. Jeśli chcesz, żeby maść była gęstsza i trwalsza, dodaj trochę wosku pszczelego. Ja dodałam łyżeczkę na 200 ml tłuszczu. Przelej do słoiczków i gotowe. Za co kocham maść z nagietka? Za to, że działa przeciwzapalnie, za to, że przyspiesza gojenie ran, otarć i drobnych uszkodzeń skóry, za to, że wspomaga regenerację po oparzeniach czy ukąszeniach, za to, że łagodzi podrażnienia i swędzenie, za to, że działa antybakteryjnie, za to, że pomaga przy siniakach, obrzękach i pajączkach i za to, że koi i nawilża suchą skórę. Ta maść to Twój domowy ratunek. Na co ją stosować? Na rany, otarcia i oparzenia. Smaruj delikatnie kilka razy dziennie. Na siniaki i obrzęki wcieraj miejscowo. Na skórę suchą i podrażnioną stosuj regularnie i po ukąszeniach owadów, bo łagodzi swędzenie i zaczerwienienie. A Ty masz kogoś w domu, komu ta maść by się przydała? Komu byś ją podarowała? Napisz mi koniecznie w komentarzu i daj znać, czy zrobisz ją ze mną.